Witajcie wszyscy w kolejnym filmie, w drugim odcinku serii o Horizonie P P X. W dzisiejszym odcinku spróbujemy znaleźć odpowiedź na pytanie, czy ten siewnik jest lepszy niż Vaderstad Tempo. I może przejdźmy sobie do konkretów. Tak jak wspomniałem już ostatnio, ja byłem posiadaczem Vaderstad Tempo. Siałem nim przez dwa i pół sezonu. Yy, siałem nim soję, siałem nim rzepak, siałem nim kukurydzę, siałem nim buraka, więc cokol-, coś mogę tam, mam prawo coś o nim powiedzieć, tak? I możemy porównać go do tego. Ktoś mi tam cały czas gazuje i mi przeszkadza. No nic, spróbujemy to zrobić. Yy, tak jak wspomniałem wcześniej, celowo ten siewnik nie jest tutaj wypindrzony, żeby po prostu pokazać Wam, jak wygląda taki siewnik po całym sezonie. Yy, o tym, czy coś się działo, czy się nie działo, opowiadałem Wam już w poprzednim odcinku. Dzisiaj porozmawiamy o Vaderstadzie. A więc, czy ten siewnik jest lepszy niż Vaderstad Tempo? I może wiele osób będzie się ze mną kłóciło albo nie. Ja uważam, i teraz posłuchajcie mnie uważnie, ja uważam, że w tej, w tej konfiguracji, którą on ma tutaj zrobioną, tak, ten siewnik jest lepszy od Vaderstadta Tempo. Ale czy to znaczy, że Vaderstad jest gorszym sortem? Nie. Vaderstad Tempo to trzeba sz-, szczerze przyznać, jest to najwyższa półka siewników, e, punktowych, precyzyjnych, e, na naszym rynku. Tego w tej konfiguracji, tak jak tutaj stoi, umieściłbym trochę wyżej. I teraz powiem Wam dlaczego. Tak jak już wspominałem wcześniej, ktoś powie, że ale tam gadasz na okrągło o jednym i tym samym. To. A więc system Furrow Force, czyli podwójne zamykanie redlicy siewnej. Tutaj mamy system tego dwuetapowego zamykania tej redlicy i teraz ten system działa na zasadzie takiej, że zamyka tą szczelinę od dołu do góry. Kieszenie powietrzne i temu podobne rzeczy są wyeliminowane. Na ciężkiej glinie ten system sprawdzał się bez żadnego problemu. I teraz powiem Wam przykład. Siałem w jednym miejscu, siałem w jednym miejscu na polu, gdzie Vaderstad nie dał rady. Vaderstad nie był w stanie zamknąć redlicy siewnej. Ja zamknąłem. Czyli punkt dla mnie, jeżeli chodzi o system Furrow Force. Bo musimy patrzeć też na wyposażenie. Te, czy to można dzisiaj, być może możesz sobie to dokupić do swojego, do swojego siewnika. Nie wiem, kto, kto to sprzedaje, ale na przykład w Ameryce ten system kosztuje tysiąc pięćset, tysiąc sześćset, to tam chyba z półtora roku temu, czy dwa lata temu patrzyłem, tysiąc pięćset dolarów za jedną sekcję. I teraz kolejna sprawa. Punkt drugi.
Dlaczego, dlaczego tak uważam? Bo wiecie, muszę wam to, muszę wam to wyjaśnić, ale pamiętajcie, że to, co ja tutaj mówię, to jest moja decyzja, yy, moje odczucia, moja, nie decyzja, opinia. To jest moja opinia. Nikt z was wcale nie musi się z nią zgadzać. Ja na swoim kanale mówię o tym, co ja myślę i możemy sobie po prostu o tym podyskutować, tak? Dlaczego jeszcze ten siewnik wygrywa z Vaderstadem? Choćby tym, którego miałem. Mój Vaderstad miał przyjechać z hydraulicznym dociskiem sekcji. Ktoś coś źle naklikał w zamówieniu, przyszedł bez. Trudno. Tak już zostało, bo nie było czasu czekać na siewnik. Przyszedł bez tej, tej, tej hydrauliki. Ale powiem wam, jak to było wtedy, bo nie wiem, jak jest teraz, więc, więc zróbmy sobie furtkę. Vaderstad ma system domykania sekcji jeden, taki można powiedzieć stały, na wszystkie sekcje. Tutaj w tym siewniku każda z tych sekcji, o tutaj, czyli tutaj mamy, zobaczcie, Precision Planting, system Delta Force. W tym siewniku każda z tych sekcji pracuje niezależnie. I co ciekawe, w czasie rzeczywistym cały czas on sobie mierzy, jaką siłą docisku ma, ma dociskać. Możesz ustawić tam na poziomie easy, medium, hard, albo możesz zrobić sobie custom, czyli sam sobie wpisać, z jaką siłą chcesz, aby był docisk tych sekcji. Możesz ustawić to na, na manual, czyli właśnie ręcznie, a możesz to ustawić też na automat i wtedy, tak jak mówię, każda pracuje automatycznie. I co ciekawe, jeżeli te kubły są pełne, wtedy, zobacz, jaka to mądra maszyna. Jeżeli te kubły są pełne, to docisk na sekcję jest mniejszy. Jeżeli ziarno kukurydzy po wysiewie cały czas schodzi w dół, to docisk się zwiększa. Więc naprawdę inteligentna maszyna. Sekcja przykładowo ósma może mieć inny docisk niż sekcja czwarta, trzecia, piąta. Wszystko to może się różnić. A więc naprawdę, naprawdę to, to robi różnicę. Ten siewnik, co trzeba powiedzieć, swoje taki kunszt, jeżeli chodzi o system Delta Force i Furrow Force, pokazuje na naprawdę ciężkiej ziemi. Ja na takiej ziemi miałem przyjemność siać. Mówię szczerze mówię przyjemność, że była to ciężka ziemia, mimo tego, że ciężko się tam robiło. Ciągnik miał co robić i agregat, wszystko, ale naprawdę ten siewnik udowodnił, że to wszystko, co jest tutaj poskładane w jedną całość, ma rację bytu. I naprawdę jestem z tego powodu zadowolony. Już ktoś mi tam pisał, bo ten siewnik ma jeszcze tutaj dwa czujniki. O, tutaj jest pierwszy I tutaj jest, o, drugi. Te czujniki tak ładnie sobie świecą w nocy, ale te czujniki pokazują nam na przykład materię organiczną, pokazują nam temperaturę gleby, pokazują nam wilgotność gleby w miejscu, w którym siejemy, pokazują nam, nie wiem, czy już wszystko wymieniłem, bo się pogubiłem, ale masz obraz pełny, pełny tego, w co siejesz, tak? Jedni by powiedzieli, że to jest bajer, inni, że te informacje są bardzo przydatne. Powiem wam tak, pół na pół. Pół na pół. No bo tak naprawdę, tak naprawdę, naprawdę, tak, yy, tak już będąc do końca szczerym, jeżeli ten siewnik pokaże ci, że nagle temperatura gleby jest sześć i pół stopnia, no to z pola nie zjedziesz, tak? Nie zjedziesz, ale masz obraz tego, co się działo. I teraz yy, kolejna rzecz. Wszystkie te dane z tego siewu, który przeprowadziłeś, możesz sobie wziąć pendrive'a, wepchnąć go w komputer i całe te dane mieć. Będziesz miał dane, gdzie były podwojenia, gdzie na przykład był mijak, w którym dokładnie miejscu na polu to było. Wtedy będziesz miał dane, jaka była temperatura gleby, gdy siałeś, jaka była materia organiczna, jaki, jaka była wilgotność gleby, siłę docisku, jaka była zastosowana na, na, na tych sekcjach. Na mapach będzie to normalnie rozrysowane. Także jeżeli bawimy się w rolnictwo precyzyjne, no to tutaj naprawdę to jest rolnictwo precyzyjne. To jest coś pod tym względem, jeżeli ktoś, kogoś interesują takie rzeczy, lubi to, to to jest naprawdę na plus. Yy, fajna rzecz, aby to, aby to mieć. Ale mówię, to nie jest tak, że to tam trzeba, a, a tu nie. Porównywa, ale dobra, dalej. Porównujemy go do Vaderstad Tempo. Vadrestad yy, strzela nasionami w glebę. Tutaj nasiona opadają grawitacyjnie lub za pomocą tak zwanego speed tube, czyli jest tam taka, taka taśma, na której, po której idą y, nasiona, spadają tutaj, tutaj na dół do, y, do gleby i wtedy możesz tym siewnikiem jeździć szybko. Tam, ja nie pamiętam ile dokładnie, ale powiedzmy szesnaście kilometrów na godzinę. Vadrestad może jeździć więcej. Jeżeli chodzi o szybkość siewu, Vadrestad na pewno, na pewno z tym siewnikiem wygrywa. Ale załóżmy, że masz jeździć przez tydzień albo półtora tygodnia codziennie po polu piętnaście, osiemnaście nawet, bo niektórzy tak sieją, są tacy ludzie, osiemnaście kilometrów na godzinę. No ja współczuję takim ludziom. Druga sprawa, do Czajkowskiego, czyli do, czy, do, czy ogólnie do agregatu typu strip-till, takie prędkości do osiągania są po prostu niemożliwe albo niepotrzebne.
Tutaj jak jeździsz dziesięć kilometrów na godzinę, to jest tak. Ja tak, ja tak uważam i, i tyle mi w zupełności wystarcza. Ale pod względem szybkości siewu Vaderstad wygrywa z tym. Ale porozmawiajmy jeszcze chwileczkę o tej dokładności. Co do tego strzelania nasion. Ja już się przekonałem, nie wiem od czego to zależało, być może coś źle robiłem, ale czasami było tak, że Vaderstad tak strzelał nasionami w glebę, że po prostu te nasiona było widać, że na przykład nie są zakryte, tylko leżą na wierzchu. Próbowałem różnych ustawień, zmniejszać wiatr, zwiększać wiatr i temu podobne rzeczy. Szczególne wariactwa działy się, kiedy zwiększałeś lub zmieniałeś prędkość. Na przykład, nie wiem, jechałeś dziesięć na godzinę, dziesięć, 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 nagle musiałeś przyhamować, bo coś tam było, nie wiem, krzywo na polu, na osiem i znowu na dziesięć. No to wtedy jemu te słupki trochę, trochę głupiały i później jak się szło, widać było, widać było nasiona. Tutaj siałem, yy, siałem u, u jednego klienta i mówię do niego tak, idź popatrz, czy nie ma nasion. Jak znajdziesz nasiona, stawiam ci piwo. Chodził, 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 nie znalazł. Yy, Tutaj takiej sytuacji jak nasiona poza bruzdą nie ma, jeżeli sekcja przykładowo nie podskoczy do góry. Sekcja za bardzo nie chce do góry podskakiwać, no bo ma hydrauliczny docisk. Oczywiście to się może zdarzyć, bo tak jak powiedziałem w filmie numer jeden, nie ma maszyny idealnej. Każda ma jakieś wady i zalety. O wadach też zaraz tutaj powiemy, nic się nie martwcie. Ale tak jak mówię, tam spotykałem się z tym, szczególnie w buraku. Ja uważam, i to jest tak samo mówię moje zdanie, ja uważam, że Vaderstad do siewu przykładowo buraka, czy do siewu, nie wiem, do rzepaku średnio się nadaje. Średnio się nadaje. Uważam, że nie wiem jak w rzepaku, ale w buraku ten sprawdziłby się na pewno dużo lepiej. Do kukurydzy Vaderstad jest super i tu trzeba to powiedzieć sobie otwarcie, ale z tymi systemami, jeżeli te systemy tutaj zamontujemy, a są one tutaj dostępne, w Vaderstadzie z tego co, co wiem, jeżeli zamawiałem, nie były takie systemy dostępne, także ten siewnik pod tym względem jest lepszy. Yy... Trochę nachwaliliśmy i żeby nie było, że ta maszyna jest idealna. Jest rysa na tym pięknym szkle tej maszyny. Jaka? Zaraz wam pokażę. Te kubły, trzeba przyznać, wyglądają inaczej niż wszystkie inne, do których jesteśmy przyzwyczajeni. Vaderstad ma półokrągły taki kształt, kto tam jeszcze? Gaspardo, Kuhn, wszystkie mają trochę inne kubły z zabezpieczeniami tutaj.
Mon- montaż, system montażu tych kubłów ma wadę, ale ma też zaletę. Zaletą tego montażu jest to, że zobaczcie, żeby zdjąć to, wystarczy, że zrobię tak, podniosę to do góry, odepnę kabel, który tutaj teraz widzicie, spróbuję to zrobić i proszę zobaczyć, całą sekcję mam na wierzchu. Jeszcze muszę ściągnąć yy, ten przewód, ale już sam sobie tutaj bez kamery nie poradzę. A więc bardzo prosto jest, aby to, aby to odłączyć. Więc pozwólcie, że to wsadzę tutaj na miejsce, chociaż trochę, a później sobie już to, później już sobie to zrobię tak jak należy. O, o proszę. I już, i już to sobie tutaj leży. I teraz tylko podchodzisz, zabezpieczasz tutaj i to się trzyma z powrotem. I teraz co, co jest, co jest wadą tutaj? Wadą jest to na przykład, albo może być wadą, że trzeba tutaj dobrze to ustawić, żeby to po prostu nie latało. I to wadę ma tak naprawdę tylko i wyłącznie w transporcie. No bo w polu prędkości, prędkości duże nie są, natomiast jeżeli chodzi o transport, no to to, <laughs> wiecie, podskakuje wszystko. I może, yy, może się zdarzyć tak, że to się, to się od, jeżeli to będzie źle ustawione, tutaj o, to po prostu może zlecieć. Teraz druga sprawa, jeżeli chodzi... Oj. Druga sprawa, jeżeli chodzi o te kubły. Powiedzieliśmy jeszcze tutaj o zamykaniu. Zobaczcie, jak to się otwiera. To jest system po prostu typowo amerykański. A to też dlatego, bo no to, to jest, włączycie sobie amerykańskiego YouTube'a, to, YouTube'a, to zobaczycie, że tam siewniki właśnie tak wyglądają. I to jest fajne, bo to jest szybkie. Hyc, oj, hyc, do góry, sypiesz nasiona, jedziesz dalej. Ale mi się zdarzyło tą pokrywkę po prostu zgubić podczas dużych drgań w transporcie. U nas ten system w takim siewniku jak ten się po prostu nie sprawdza. Dlaczego? Bo ja ten siewnik składam do pionu. I teraz to wszystko, jak jest w pionie i ma duży ruch drgania, no to po prostu może odpaść. Dlatego tutaj pod względem montowania kubów Vaderstad też wygrywa z tym siewnikiem. Ale żeby było tak, nie wiem, dobrze powiedziane, ja ten problem tutaj zgłosiłem i otrzymałem wiadomość, że w tym siewniku zostanie mi to wymienione.
A więc będzie tutaj po prostu, o, tu będzie przykręcona klapka, która będzie na zawiasie i tutaj będzie miała taki tradycyjny, piękny, podobne coś do tego, tradycyjny, piękny, ładny haczyk. Nowe siewniki, które przychodzą teraz już do Polski, mają już to, ten system montażu yy, poprawiony. Co jeszcze jest na plus dla tego siewnika? Modułowa rama. Modułowa rama też jest plusem, ponieważ jeżeli kupujesz siewnik cztery i pół metrowy, z tego co mi wiadomo, jeżeli kupujesz siewnik cztery i pół metrowy, to on również jest na podobnej ramie. Jeżeli chcesz potem mieć szóstkę, sześciometrowy, to tylko dostawki sobie dokupujesz, dokupujesz sobie sekcję, możesz to, możesz to rozbudować. Co by tu jeszcze o nim powiedzieć? Wydaje mi się, że powiedziałem już większość, pewnie o wielu rzeczach jeszcze nie pamiętam. No może jeszcze słowem takim o tym mapowaniu pól, o, o, o tym rolnictwie precyzyjnym. No pod tym względem to po prostu on, można powiedzieć, nie wygrywa z Väderstadem, on po prostu go miażdży. Bo taką ilość informacji, jaką przetwarza ten siewnik, no to jest naprawdę grubo. Tutaj nie ma nawet izobasa, tylko jest sieć C A N, ponieważ izobas nie był w stanie przenieść takiej, yy, tylu informacji, co daje ten siewnik. Naprawdę, tutaj w tym siewniku obserwujesz sobie wszystko. Jeżeli tutaj się coś zepsuje, na komputerze wyskakuje ci dokładne miejsce, w które ty masz pójść, sprawdzić, jak ten siewnik, yy, gdzie ten siewnik ma awarię, co go boli. No naprawdę to pod tym względem jest rewelacyjne. I mimo tego, że on może wyglądać na trochę skomplikowany, to powiem Wam tak, jak zademonstrowałem Wam przed chwilą, on jest naprawdę bardzo, ale to bardzo prosty. Tutaj nie ma nic, można powiedzieć, skomplikowanego. Oczywiście elektroniki jest w nim, on jest naszpikowany elektroniką, ale naprawdę nie ma tutaj nic nieprzyjazne, nieprzyjaznego, co mogłoby nas w jakiś tam niesamowity sposób zaskoczyć. A więc, czy ten siewnik jest lepszy niż vadrestad Tempo? Tak jak powiedziałem na początku, w tej konfiguracji tak, jest lepszy niż vadrestad Tempo. Ale też, tak jak Wam powiedziałem, ma swoje, ma swoje kilka drobnych, drobnych wad. Ale te wady można poprawić. Ale jeszcze raz to powtórzę. Wy nie zrozumcie mnie źle, że ja teraz będę opowiadał, że Väderstady są najgorsze. Absolutnie nie. Vaderstad to jest też naprawdę bardzo dobry siewnik. Ale jeżeli dzisiaj stanąłbym znowu przed wyborem, Czy wybrać P P X-a, czy wybrać Tempo? Wybrałbym P P X-a. Dlaczego? Już Wam to wytłumaczyłem. Powiedziałem Wam o systemie Furrow Force, o systemie Delta Force, o tej prostocie, o tym, że on naprawdę fajnie sieje i o tych informacjach, które ten siewnik przetwarza. No mi się to podobało po prostu niesamowicie. Ja dużo amerykańskiego YouTube'a oglądam. Ja widziałem, yy, widziałem ten monitor, yy, który, który oni tam mieli yy, z Precision Planting. Zawsze mi się to podobało, ta ilość informacji, które ten monitor, które ten komputer z, z tym monitorem przetwarza, który ci pokazuje, jak on ci pokazuje to, co ty masz na polu, yy, gdzie yy, przecież on po-, pokazuje ci nawet, gdzie masz, gdzie zwięzłość tej ziemi jest większa, a gdzie mniejsza. No to przecież to jest rewelacja. To jest rewelacja. Dlatego jest ok. Już chyba więcej nic nie będę mówił, bo miały to być dwa krótkie odcinki, a ten odcinek na pewno się już bardzo mocno wydłużył. Ale powiem Wam, że ten siewnik zrobił na mnie takie szczere, naprawdę pozytywne wrażenie. Naprawdę zrobił na mnie pozytywne wrażenie. A ten system, który widzicie tutaj, po prostu wow. Naprawdę wow. Wystarczy tego marudzenia chyba, nie? Mam nadzieję, że trochę Wam przybliżyłem e, ten siewnik. Mam nadzieję, że dobrze mnie zrozumieliście. Mam nadzieję, że nie będziemy się kłócić w komentarzach, że jednak tamten jest lepszy, bo tamtym mogę jeździć dwadzieścia kilometrów na godzinę po polu. Jeżeli chcesz tyle jeździć po polu, kup se Vaderstad Tempo. I życzę Ci powodzenia w jeździe dwadzieścia kilometrów na godzinę po polu. Zużycie elementów roboczych albo kamień. No to można sekcję zgubić. Natomiast do mojej pracy, do mojego charakteru pracy, ten siewnik w zupełności mi wystarcza. A nie powiedziałem Wam o tym, że można tutaj naprawdę jeszcze wiele dodatkowych opcji dołożyć. Jak na przykład z przodu rozgarniaczki dokręcić, które są montowane y, też na systemie pneumatycznym. To wszystko tutaj jeszcze można dołożyć, co tutaj jeszcze tego nie ma. Ale skoro u mnie z przodu idzie strip till, to rozgarniaczka raczej nie jest mi potrzebna. Więc ta konfiguracja, jak jest tutaj, można powiedzieć, że jest aż nadto, a jest naprawdę super rewelacyjna. Dzięki za uwagę. Jeżeli wytrzymaliście do końca, to, to super. Mam nadzieję, tak jak mówię, że trochę to przybliżyłem. A jeszcze może nie raz będę wspominał o tym, Jak to z tym siewnikiem jest. Życzę Wam wszystkim miłego dnia. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym.